Chciałam zapytać, co panie myślą o tym, żeby zalegalizować marihuanę w Polsce? Taki kontrowersyjny na, na dzień dzisiejszy temat.
Zalegalizować marihuanę? W żadnym wypadku.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
Pana na co dzień najbardziej denerwuje.
Czemu?
No tak ogólnie.
No co no? Woda najczęściej, ziemia, woda, coś takiego, nie?
Dzień dobry panu. Mamy takie pytanie, czy często się pan uśmiecha?
Nie, zwłaszcza jak, jak widzę durnego idiotę Jana Rodzenia, dyrektora klubu księgarza w, w Warszawie. Możecie mu pokazać, że jest idiotą, że mam go w dupie i chętnie bym go pobił, możecie nawet puścić.
A proszę powiedzieć, czego się pan śmieje najczęściej?
Jakby Jan Rodzeń upadł i sobie głupi ryj rozwalił. Może mi przekazać policją, nie będzie straszył mnie, doktora nauk. Będzie mnie policją straszył. Jak go kiedyś spotkam na ulicy, to mu nogi z dupy po... Pipi wycincie powyrywam.
Dobrze, dziękuję.
Koniec z komunistycznym P Z P R-owskim karłem, który się przefarbował na S P P. Nie żyje wolna Polska precz z komuną!
Kurwa, przepraszam, jesteście sali?
Dobry wjazd, dobry wjazd.
Kurwa, Się piwa napił. Dzięki.
Panie Sławomirze, pierwsze pytanie należy do kategorii pojazdy mechaniczne. Jak z francuskiego nazywa się nadwozie samochodu?
Podwozie.
Karoseria.
Proszę pana, but się panu pali. No, prawy. Niech pan go sobie ugasi.
Ale mocno się pan pali.
Nie gasi go pan? Aha.
Skarpeta się panu zapali.
Zoologia. Jak nazywa się drapieżnik z rodziny psowatych, który zamieszkuje pustynne rejony północnej Afryki? Ma ogromne uszy, puszysty ogon i jest barwy piaskowej.
Czy jest to kangur?
Nie.
Tak, nie, za dużo ma właśnie.
Ja pierdolę. Ja pierdolę, ale... O, dzisiaj...
Idę na plażę, na plażę, idę.
Müsli, miam, miam, miam. Müsli, müsli, miam, miam, miam.